<clears throat> Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam was do otwarcia serii Vlogmas. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to szybko wam mówię. Jest to seria e, kręcona w grudniu, e, podczas której dodajemy filmiki codziennie od pierwszego grudnia, czyli od dziś, do dwudziestego czwartego, e, do Wigilii. Słuchajcie, ja nie wiem, ja bardzo się postaram nagrywać dla was regularnie. Niektóre filmy mogą się pojawiać co dwa dni. Mam nadzieję, że uda mi się codziennie, ponieważ e, od ponie- e, zaczynam... E, Dzisiaj zaczynam nową pracę. Ja po prostu pracuję cały dzień e, w dzień, a wieczorem jeszcze idę do drugiej pracy, więc od rana mnie nie ma i nie wiem, jak ja dam radę po to nagrywać. E, no ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. Muszę spróbować dzisiaj Vlogmas numer jeden e, i zaraz poczniemy tę serię tagiem. E, tag świąteczny, e, wymyślony przez chłopaków z On The Way to T V, których serdecznie pozdrawiam. Tak stwierdziłam, że nagram wam odpowiedź na ten tag e, i otaguję inne osoby, bo jest to fajny tag. Chłopaki mają, chłopcy mają, chłopaki, chłopaki mają kanał Podróżnicy, że wyjechali właśnie do Tajlandii e, zamieszkać, nie w celu wakacji, będą tam mieszkać, szuka, e, będą pracować, tam już pracują. E, zostawię wam oczywiście linki na dole, możecie ich kojarzyć z moich poprzednich filmów, więc jak macie ochotę jak, zobaczyć, jak wygląda życie w Tajlandii, to serdecznie zapraszam. Jak macie oczywiście ochotę zobaczyć ich wersję tagu, to również zostawię linka. E, więc tak. Pytanie numer jeden. W jakich krajach spędziłaś święta, jak Ci się podobało? Słuchajcie, no ja spędziłam święta tylko i wyłącznie w Polsce i Wielkiej Brytanii, z tym, że no w Polsce to wiadomo, a w Wielkiej Brytanii spędziłam święta dwa lata temu, byłam sama z Mateuszem e, oraz byłam w pracy, więc pracę zaczynałam wieczorem koło szóstej, więc Wigilię z Mateuszem zrobiliśmy sobie tak uuu, na ubogo, pogadaliśmy na Skype'ie ze znajomymi, zjedliśmy jakąś sałatkę warzywną, krokiety zrobiłam, barszczyk i mieliśmy taką mini Wigilię e, dwa lata temu. Natomiast w tym roku to będzie najgorsza Wigilia mojego życia, bo słuchajcie, będę sama jak palec. Um, będę sama, ponieważ Mateusz idzie do Polski, a ja zostaję. E, więc tylko w Polsce i tutaj w Walii Wielkiej Brytanii. Gdzie chciałabyś spędzić, e, gdzie chciałabyś spędzić święta i dlaczego tam? Słuchajcie, ja najbardziej lubię spędzać święta w domu oczywiście, ale gdzie bym chciała spędzić czymś takim i coś innego, na pewno w jakimś egzotycznym kraju, może w Tajlandii. Grzegorz, Sylwek, przyjeżdżam. <coughs> Przepraszam, jestem cały czas chora. Albo chętnie bym się wybrała do, gdzieś do Dubaju, do jakiegoś ciepłego kraju, żeby na przykład Wigilię spędzić w domu, w Polsce z rodziną, a później sobie pojechać um, w pierwszy albo drugi dzień świąt gdzieś na plażę i tak posiedzieć parę dni. Ja myślę, że właśnie to by były jakieś ciepłe kraje, żeby się tak zrelaksować, odciąć od tej zimnej pogody i byłoby fajnie. E, jak wyglądałyby twoje idealne święta? No oczywiście w idealnym miejscu.
No, na przykład powiedzmy, już skupmy się na Polsce. Słuchajcie, odkąd wyjechałam za granicę, to zaczęłam doceniać święta i spędzanie czasu z rodzicami i z rodziną i ze znajomymi, ponieważ, no tak jak mówiłam, chce mi płakać. Tegoroczne święta będę spędzać sama. Nie chcę być sama jak palec, bo jeszcze moje dwie koleżanki ukochane zostają ze mną, więc coś tam na pewno wymyślimy. No ale wiecie, tak, tak płaczę. Tak z dala od bliskich, wiecie, Mateusza nie będzie, Mateusz, Mateusz nie pojechał do Polski, ja niestety złożyłam e, aplikację na nową pracę, dostałam pracę oczywiście, oczywiście dostałam pracę, no i niestety przez to nie mogę wziąć wolnego, bo dopiero zaczynam i no i niestety e, bilety teraz są bardzo drogie i podjęłam decyzję świadomą niestety, że no muszę zostać e, i jakoś te święta przeżyć sama, więc nawet dobrze, że będzie ten vlogmas, jakoś tak vlogmas może mi tak smutno nie będzie. O matko, pierwsza raz w życiu będę spędzać święta sama. Straszny smuteczek, straszny smuteczek. No ale od, e, zboczyłam z tematu, jak wyglądały święta idealne. Z rodziną, u mnie w Polsce. Najlepiej połączyłabym moją rodzinę i Mateusza rodzinę, żebyśmy się wszyscy spotkali, jego siostra, rodzice, brat, wujki, ciotki. Taką, może nie ciotki, no takie babcie, wszystkie, obie, obie nasze rodziny spotkać razem przy wielkim wigilijnym stole, bo normalnie to moja rodzina jest mała, dość pięcio-sześcioosobową mamy wigilię, więc jakbyśmy połączyli moją i Mateusza rodzinę, taką na dwudziestoosobową wigilię, dwudziestoosobową, myślę, że byłoby bardzo fajnie. E, tak jak na tych amerykańskich filmach, wiecie, prezenty, wszyscy, aaa, bardzo fajna wigilia, może pewnego dnia się ziści. Um, no i tak by wyglądały moje idealne święta, właśnie rodzinnie, przy kominku, wszyscy weseli. Um, ulubiona część świąt. No słuchajcie, kiedyś na pewno byłyby to prezenty, um, na pewno byłoby to jedzenie. Mm, jednak nie, słuchajcie, jedzenie nie. Właśnie powiem wam taką ciekawostkę. Ja nie lubię świątecznego jedzenia, dlatego że ja nie lubię ryb, to po pierwsze. Nie lubię ryb smażonej e, po grecku, czy tam galarety, yy, nie lubię. E, ja na święta jem tylko pierogi. Pierogi ruskie, bo jak mówię, nie lubię ryby. E, lubię barszcz, ale jem sam barszcz, bo nie lubię, nie lubię uszek, z mojej mamy robi z grzybami uszka, więc nie za bardzo. No i tak w sumie tylko te pierogi jem i barszcz, więc wszyscy czekają, czekają na jakieś e, kutie, ja tego nie lubię naprawdę, więc dla mnie święta jedzenie nie, prezenty już też mnie nie jarają, ale na przykład lubię, najbardziej doceniam teraz ten czas z rodziną, tak jak mówię, mam okazję zobaczyć rodzinę raz do roku, może dwa, i jest to strasznie ciężkie. No i chociaż jak przyjeżdżam, to się czasem kłócimy, oczywiście, jak zawsze są konflikty między rodzeństwem, rodzicami, ale naprawdę człowiek dopiero jak wyjedzie, to docenia tego braku i, i święta to jest taki właśnie okres, że najlepiej byłoby być z rodziną w tym momencie. No i myślę, że to spędzanie czasu razem jest najlepszą częścią. I najmniej lubiana część świąt. No słuchajcie, przynajmniej u mnie w domu jest tak, że dzień przed Wigilią, dwa dni przed Wigilią, kilka dni przed Wigilią jest taka spina, po prostu sprzątanie, przygotowywanie, kupowanie, zawsze są nerwy, nie ma czegoś takiego. Wigilia jest po to, żeby się zrelaksować, spędzić czas z rodziną, ale u mnie to po prostu wszyscy latają, jest awantura, że nie ma śmietany, że jest tu nieodkurzane, że tu ciotka przyjeżdża, że tu trzeba spać, gdzieś tu nie ma tego, to nie ma tego. Tego najbardziej lubię w świętach i dlatego masakra, no wyluzujcie, nie wiem, czy to tego moja rodzina, powiedzcie mi, czy u was też tak jest, że jest jedna wielka panika w świętach yy, i, i zamiast się skupić i kochać, to wszyscy się nienawidzą i, i rzucają jajkami na, na prawo i lewo, bo coś tam nie wychodzi, więc tego nie lubię w świętach, tego takiego zgiełku, sprzątania, tego wszystkiego, tego musi być idealne. I przysłowia mojej mamy, jaki dzień Wigilii, takie całe życie, więc jak mnie zobaczyła raz, oglądałam telewizor w Wigilię rano, to powiedziała, wyłączaj ten telewizor, bo jaka Wigilia, takie całe, taki cały rok. Więc moja mama jest taka, też mnie denerwuje jej zabobony, jeżeli chodzi o świąteczne zabobony. Um, no i tyle mnie chyba denerwuje w sumie. To takie sprzątanie, to takie nerwy. Jaki jest twój wymarzony prezent? Mój wymarzony prezent... Uuu, lubię prezenty, ale chyba bardziej lubię dawać prezenty niż brać. Słuchajcie, mogłabym wymieniać i wymieniać. A najbardziej bym chciała dostać psa. Chciałabym dostać mopsa albo buldożkę, jakiegoś takiego brzydalka małego, kochanego mojego ciściusia, żeby był tylko mój. Chciałabym pieska, ale to się nigdy nie ziści. Sama sobie będę musiała go sprawić pewnego dnia. Um, no niestety teraz nie mam warunków na psa, ale słuchajcie, co ja bym chciała dostać? Bardzo doceniam y, rzeczy robione ręcznie, jakieś, um, jakieś, y, jakieś kartki robione ręcznie, takie tam sprawy. Lubię dostawać perfumy, bo perfum nigdy za wiele. E, jeżeli chodzi o biżuterię, nie za bardzo lubię biżuterii, bo to ciężko jest trafić w czyjś gust, zwłaszcza mój gust jest ciężko trafić. Ja lubię dawać prezenty, przyjmować nie zawsze. E, generalnie lubię wszystko. Um, lubię, jak to mówi moja mama, prezenty praktyczne. Tam jak ktoś mówi o skarpetki, bo ma majtki, mnie to tam nie przeszkadza, ja tam się cieszę, jakiś żel pod prysznic, kosmetyki, e, bardzo lubię. E, I uważam, że fajnym pomysłem jest gift karta, czyli te takie karty upominkowe do sklepów, tam na wydanie tam dwieście, sto dwadzieścia złotych, ile tam chcemy. No i kogo taguję? Słuchajcie, teraz nie może mi przyjść do głowy, e, przez to, że to jest tak wymyślone przez chłopaków. Tutaj wam umieszczę gdzieś nazwy e, ludzi, które bym chciała tagować. Mam nadzieję, że zrobicie ten tag. E, no i oczywiście sprawdźcie kanał chłopaków, bo w Tajlandii mają uch, ciekawe, dodali haul właśnie niedawno, zobaczcie, jakie tam za grosze można rzeczy kupić. No i słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie kciuki, żeby vlogmas się udał. Dajcie kciuki w górę, co myślicie o vlogach codziennych. Um, no i życzcie mi szczęścia w spędzaniu samotnych świąt w tym roku, więc do zobaczenia do jutra, buziaczki. Pa, pa!